W chrzanowskim sztabie WOŚP od rana praca wre, a na temat organizacji pracy w sztabie opowie nam Dominika Brożek. Od której godziny dzisiaj pracujecie?
Witam serdecznie. Dzisiaj wolontariusze zebrali się na godzinę ósmą rano. Zaczęło się od prelekcji policji, która informowała o bezpieczeństwie, jak tego przestrzegać. Odebrali swoje puszki, bo pakiety, ja może pokażę. Takie pakiety wolontariusza otrzymał każdy z wolontariuszy. Są tam przekąski podarowane przez sponsorów, są serduszka, czyli to, czym dzielą dzisiaj nasi wolontariusze na ulicach miasta. Odebrali też puszki, no i ruszyli w trasę. Ruszyli na ulicę miasta Chrzanowa i sołectw, żeby grać razem z orkiestrą.
Przygotowania do tej imprezy trwają jednak od dłuższego czasu. Ile czasu Wam zajęły?
Tak naprawdę przygotowania to startują już po zakończeniu tego finału poprzedniego, bo już planujemy, co byśmy chcieli zrobić w kolejnym roku. My tak naprawdę od sierpnia już szykowaliśmy się na to wydarzenie.
A jak, jak dużo sponsorów udało Wam się pozyskać?
Bardzo wielu. Przede wszystkim kwestie finansowe to jest jedna rzecz i z tym bywa różnie, ale mamy takich, z którym serdecznie dziękujemy, ale przede wszystkim mamy ogromne wsparcie od producentów, którzy dostarczają nam żywność, od restauracji, które dla nas gotują, znaczy dla nas, dla wszystkich wolontariuszy tutaj w Chrzanowie.
Organizacja orkiestry to także organizacja koncertów. Łatwo było pozyskać tych artystów?
Z tym jest problem tak naprawdę, bo no w większości miast jakieś imprezy się odbywają, więc my też staramy się, żeby pewne koncerty się nie powtarzały, żeby ktoś nowy przyjechał do Chrzanowa, ale też umówmy się, mimo tego, że jest to impreza dobroczynna, zwroty kosztów dojazdu dla gwiazd też swoje wynoszą, więc no na tyle gramy, na ile wystarcza nam funduszy.
A jak wygląda taka codzienna praca w sztabie? Jak wygląda ten finał?
Cóż, my tak naprawdę tutaj w Chrzanowie gramy dwa dni, czyli graliśmy już wczoraj, gdzie mieliśmy bardzo fajne wydarzenie dla najmłodszych w bibliotece, mieliśmy mecze na hali sportowej, no i mieliśmy dyskotekę. Skończyliśmy ją po dwudziestej trzeciej, więc zanim dotarliśmy do domu, to już było późno, a tak naprawdę my jesteśmy w sztabie dzisiaj od, od szóstej rano i działamy. Przygotowaliśmy, porozkładaliśmy wszystko po to, żeby to w miarę sprawnie poszło i będziemy tu pewnie do późnych godzin nocnych, zliczając pieniążki.
Czy to daje satysfakcję?
Daje. Jest wykończające, <laughs> męczące, ale to widać zawsze, jak kończymy. My jesteśmy zmęczeni okrutnie, bo to jest jednak dużo godzin pracy, intensywności, ale ten efekt końcowy, jak już mamy to wszystko spakowane i pieniądze trafiają do banku i wiemy, że jest fajnie i że co roku finał przynosi kolejne rekordy, no to uśmiech sam wychodzi na twarz.
Ile osób się tak mocno angażuje w tą, w tą pomoc tutaj?
Wolontariusze to jest jedna kwestia, tak, bo to są osoby, które są w ten dzień finału z puszkami, a osoby, które są zaangażowane w sztab, to jest około dziesięć osób, dużo przed finałem, a w dzień samego finału to jest prawie pięćdziesiąt osób.
To może chodźmy, przejdźmy się zobaczyć ten sztab, jak on wygląda.
Jak najbardziej. Tu już byliśmy, tu, tutaj wydajemy pakiety i puszki. To jest miejsce, gdzie wolontariusze przychodzą odpocząć, zagrzać się, zjeść coś, napić. Mamy pełno produktów dla nich, także mamy nadzieję, że to wszystko zniknie pod koniec tego dzisiejszego dnia. A jak przejdziemy kawałek dalej, to pójdziemy tak naprawdę do miejsca, gdzie potem dzieje się magia, czyli tam, gdzie siedzimy i stukamy maszynami do późnych godzin, czyli liczymy pieniądze. Tutaj mamy zliczarnię, przygotowane już kartony na poszczególne nominały, gdzie przeliczone pieniążki będą trafiały, a potem będą pakowane do bezpiecznych kopert. Ale to jeszcze nie wszystko, bo jak przejdziemy kawałek dalej, tak naprawdę my anektujemy na dzień finału cały praktycznie Dom Kultury, za co serdecznie dziękujemy, że nas tu goszczą co roku i jeszcze nam pozwalają tu grać, bo czasami to jest taki bałagan, którego my nie możemy ogarnąć. Zapraszam jeszcze dalej. W tej sali mamy aukcję, czyli przedmioty, które są wystawione na Allegro. Tutaj będą czekały na odbiór. Po zakończonych licytacjach zawsze można przyjść w ten sam dzień, czyli w dzień finału i wygrany fant już dzisiaj sobie odebrać. I koncerty, czyli to, co będzie się działo na scenie. Mamy przygotowaną salę dla gwiazd, one też muszą gdzieś spocząć. A proszę! A mamy tutaj gwiazdy. Chodźmy, wejdźmy.
Oj, tam gwiazdy są w Hollywood.
My tylko czekamy na koncerty.
Tak.
Oni tylko czekają na koncerty, ale dzisiaj się narobią, nagadają i ze sceny Sebastian Wątroba, Jarka Tobiasz poprowadzą dzisiejsze wydarzenia.
Tak, a na razie mamy taką chwilę dla siebie, właśnie studiujemy informacje o zespołach, które dzisiaj będą występować i o różnych innych e, wydarzeniach, które się dzisiaj dzieją i towarzyszą oczywiście finałowi, e, trzydziestemu trzeciemu finałowi Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy w Chrzanowie.
Tak, tak, a będzie się sporo działo. <laughs> Będzie się sporo.
Ale wam nie zdradzimy, wejdźcie na strony, a najlepiej przyjdźcie o piętnastej trzydzieści na Plac Tysiąclecia.
Czekamy na Was.
Dokładnie tak. Ze sztabu chyba tyle, a Was zapraszamy na ulicę miasta. Wesprzyjcie Wielką Orkiestrę Świątecznej Pomocy. Siema!
Siema!
Siema.